Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Piotr Sitnicki się kłania, prowadzący i założyciel strony jawność kropka p l. Tradycyjnie grupa na WhatsAppie, admin publicznej informacji, zapraszam do zapisania się, skupia osoby zajmujące się dostępem do informacji, udzielamy sobie wzajemnie wsparcia i wymieniamy się wiedzą w zakresie rozpatrywania wniosków. dwudziestego trzeciego października prowadzić będę szkolenie osobiście online. Zapraszam, wszelkie szczegóły na stronie jawność kropka p l, zakładka szkolenia w zakresie dostępu do informacji publicznej. Proszę Państwa, dzisiaj zajmiemy się takim zagadnieniem, które można w jakimś sensie potraktować jako podsumowanie dotyczące zagadnień yy, związanych z tak zwanym odformalizowaniem postępowania. Przypomnę, to odformalizowanie postępowania wynika z artykułu szesnaście ustęp dwa, zgodnie z którym do decyzji stosuje się przepisy K P A, co oznacza, że, co oznacza, że no, jakby na etapie wniosku o dostęp do informacji publicznej to nie jest postępowanie administracyjne, czyli ta procedura, już to wielokrotnie powtarzałem, ale za każdym razem warto to powtarzać, ta procedura zmierza do tego, żeby wyłapać moment, w którym istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że zostanie wydana decyzja administracyjna i wtedy oczywiście takie postępowanie może zawierać pewne braki formalne. I dzisiaj chciałbym powiedzieć o tak zwanym postępowaniu naprawczym. Cóż to za postępowanie naprawcze? Proszę Państwa, <clears throat> mówimy o postępowaniu, które wynika z artykułu sześćdziesiąt cztery paragraf dwa Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Z tego przepisu wynika, ja może zacytuję, jeżeli podanie nie spełnia innych wymagań ustalonych w przepisach prawa, należy wezwać wnoszącego do usunięcia braków w wyznaczonym terminie nie krótszym niż siedem dni, z pouczeniem, że nieusunięcie tych braków spowoduje pozostawienie podania bez rozpoznania. Przypomnę, proszę Państwa, tutaj w tym zakresie, że y, mamy orzecznictwo i to jest dość logiczne, że jeżeli wniosek, o czym mówiliśmy w jednym z podcastów poprzednich, że jeżeli mamy wniosek niejasny, nieprecyzyjny, nie zrozumiemy się z wnioskodawcą, on jest jakiś taki bełkotliwy nie, i tak dalej, to oczywiście nie stosujemy sześćdziesiąt cztery paragraf dwa, ponieważ sześćdziesiąt cztery paragraf dwa dotyczy tylko sytuacji, kiedy nie spełnia wymagań ustalonych w przepisach prawa, a ustawa o dostępie do informacji, rozumiana tu jako ten przepis prawa, nie określa żadnych wymogów dotyczących samego wniosku. Raczej bazujemy to na pewnych wymogach, które wynikają po prostu ze zdrowego rozsądku.
No i z czegoś, co bym powiedział takim przyjętym ogólnie w prawie administracyjnym zwyczaju, że jeżeli, ja tak osobiście uważam, to jest moje zdanie, że jeżeli przepis yy, szczególny nie stanowi inaczej, to wszelkie kontakty z administracją co do zasady nie powinny odbywać się anonimowo. O tym też jest inne nagranie. I teraz yy, warto, zanim zaczniemy szerzej to omawiać, podkreślić to, że sześćdziesiąt cztery paragraf dwa nie dotyczy sytuacji, kiedy my nie rozumiemy się z wnioskodawcą albo mamy wątpliwości co do treści wniosku na przykład, albo mamy wątpliwości, czy wnioskodawca tak naprawdę rzeczywiście o to pyta, o co pyta, bo na przykład z opisu może wynikać, że jemu chodzi o coś innego, a później jedna część zdania jakby przekreśla te nasze domyślanie się, no i nasze doświadczenie nam podpowiada, że ten wnioskodawca chce co innego, ale opisał to tak, że można to rozumieć na dwa sposoby. Wtedy warto właśnie wyjaśnić, w jakim trybie, nie ma na to trybu, w tym podcaście, w którym o tym mówiłem, co w sytuacji, kiedy wniosek jest niejasny, zresztą zachęcam do odsłuchania wszystkich oczywiście odcinków, to w, mówi się o, o zasadach ogólnych K P A, czyli ja bym powiedział o zasadach dobrej administracji, tak? No ale to już o tym mówiliśmy, więc nie będę tego kontynuował. Czyli pamiętajmy, że ten sześćdziesiąt cztery nie ma zastosowania do, do sytuacji, kiedy nie rozumiemy się z wnioskodawcą na przykład, tak? sześćdziesiąt cztery dotyczy wymagań ustalonych w przepisach prawa. Jakie to są wymogi? No więc proszę Państwa, takim wymogiem, który najczęściej nie jest spełnione, to jest wymóg pisemności. Wymóg zasady pisemności. Czyli postępowanie regulowane przepisami K P A musi być prowadzone w sposób pisemny. Oczywiście są możliwości ustne, w ustawie o zgromadzeniach jest możliwość wydania ustnie, ale wtedy jest ta zasada pisemności jakby odsunięta w czasie, ale to są szczegóły, które w prawie materialnym tylko potwierdzają regułę, że postępowanie jest przeprowadzane w formie pisemnej. I tutaj paragraf jeden a artykułu czternaście K P A stanowi: sprawy należy prowadzić, załatwiać na piśmie utrwalonym w postaci papierowej lub elektronicznej. No tak pytanie można sobie zadać, tak mi przyszło teraz do głowy. Słuchałem niedawno e, bardzo ciekawego podcastu, który Państwu polecam zresztą, profesora, przepraszam, jeśli zmieni, przeinaczyłem nazwisko, ale wydaje mi się, że jestem pewien, Kamińskiego z Uniwersytetu Warszawskiego, znanego biblioznawcę, który prowadzi kanał na temat w ogóle Pisma Świętego. Starego Testamentu i Nowego, szczególnie tak odnoszę wrażenie, że ma ogromną wiedzę na temat Starego Testamentu.
gdzie tam opowiadał właśnie o tym, na czym były pisane zwoje z Qumran i inne, i one były właśnie na skórach wołowych, na pergaminach, które były tak cieniutko wyprawione, że one przetrwały do dziś. Więc można sobie wyobrazić dzisiaj, że ktoś napisze jakieś pismo do urzędu na skórę, skórę, skórze wołowej, która będzie wyprawiona, prawda, na grubość dwóch milimetrów, będzie wyglądała jak taka no, specyficzna kartka. A przepraszam za tą dywagację, ale tak mi przyszło do głowy. To też jest zresztą do ustalenia, prawda? To można ciekawe badania zrobić na ten temat, co to znaczy postać papierowa w dzisiejszym świecie. W dzisiejszym świecie. Jestem przekonany, że na świecie pojęcie papierowe jest rozumiane nie w taki sposób jednoznaczny. No, my rozumiemy, co to jest papier, bo słyszymy, że on szeleści, prawda? No właśnie. Sprawy należy prowadzić i załatwiać na piśmie utrwalonym w postaci papierowej lub elektronicznej. I zdanie drugie. Pisma utrwalone w postaci papierowej opatruje się podpisem własnoręcznym, bardzo ważne. Pisma utrwalone, zdanie trzecie. Pisma utrwalone w postaci elektronicznej opatruje się kwalifikowanym podpisem elektronicznym albo podpisem zaufanym, albo podpisem osobistym lub kwalifikowaną pieczęcią elektroniczną i tak dalej. Czyli problem polega na tym, że w sytuacji, kiedy my przyjmujemy możliwość składania wniosków o dostęp do informacji publicznej za pośrednictwem maila, to ten mail, jeżeli nie zawiera w swoim załączniku podpisanego pisma podpisem ePUAP, on nie spełnia zasady pisemności. On nie spełnia zasady pisemności. Można mailem się kontaktować z urzędem, ale nawet jeżeli tam są wszystkie dane wnioskodawcy, to dopóty, dopóki nie ma decyzji, to jest wszystko ok. Z tymi zastrzeżeniami o anonimowości, o których mówiłem w poprzednich podcastach. Ale w sytuacji, kiedy mamy, kiedy mamy prawdopodobieństwo wydania decyzji, to to postępowanie w sposób automatyczny się przepoczwarza jakby w tryb dostępu do informacji publicznej. Pisma utrwalone w postaci elektronicznej opatruje się kwalifikowanym podpisem elektronicznym, podpisem zaufanym lub podpisem osobistym. Czyli, proszę Państwa, jeżeli dostajecie maila, wniosek mailowo, albo ktoś przychodzi do Was i składa pismo i ono nie jest podpisane, ale jest na wydruku imię i nazwisko, to to jest wszystko ok, dopóty, dopóki nie musimy wydać decyzji. Wtedy musimy przeprowadzić właśnie postępowanie naprawcze, ponieważ to pismo nie spełnia zasady pisemności. Nie spełnia zasady pisemności. A zasada pisemności mówi, jeżeli podanie nie spełnia wymogów dotyczących na przykład pisemności, wzywa się tego wnioskodawcę do usunięcia braków w terminie nie krótszym niż siedem dni z pouczeniem, że jeżeli on tego nie zrobi, to to spowoduje pozostawienie podania bez rozpoznania. I tutaj, proszę Państwa, w tym jest wprost powiedziane, że my w tym wezwaniu wnioskodawcy do usunięcia tego braku formalnego powinniśmy z góry założyć warunek przyszły zawieszony. I tak jest we wzorach pism. Wzory pism są na stronie jawność kropka p l w zakładce Baza wiedzy. Wzywamy do uzupełnienia braków formalnych, jednocześnie informując obywatela, wnioskodawcę, że jeżeli on tego nie zrobi, tak? Jeżeli on tego nie zrobi, to wtedy pozostawimy jego sprawę bez rozpoznania. Bez rozpoznania. Proszę Państwa, i tutaj kilka orzeczeń, które to potwierdza wprost. Proszę zobaczyć na ten wyrok sądu w Krakowie z maja ubiegłego roku. W każdym przypadku, w którym ma dojść do podjęcia przez organ aktu administracyjnego, czyli formy władczej, formy, w której z jednej strony jest organ administracji, bądź też organ administrujący, nie będziemy już wchodzić może w te rozważania, w tym zwłaszcza kwalifikowanego aktu, czyli takiego władczego, jakim jest decyzja administracyjna, a przypomnę, decyzja może być wydana tylko w przypadku odmowy lub umorzenia postępowania, bezwzględny jest wymóg własnoręcznego podpisu wnioskodawcy lub odpowiedniego podpisu elektronicznego. I można powiedzieć, sprawa jest oczywista, tak? Tak, sprawa jest oczywista. Pod warunkiem, że odpowiednio traktujemy kwestię anonimowości wnioskodawcy. I kolejne orzeczenie z Poznania. Ustalenie, że istnieje podstawa do odmowy udostępnienia lub umorzenia postępowania, uzasadnia wezwanie wnioskodawcy o uzupełnienie braków formalnych, jeżeli wniosek jest obarczony brakami formalnymi. I teraz, proszę Państwa, powstaje zasadnicze pytanie. <clears throat> Tak? Powstaje zasadnicze pytanie. Skoro artykuł szesnasty ustęp dwa mówi do decyzji, o której stosuje się przepisy K P A, to powstaje pytanie, jeżeli słuchaliście Państwo poprzednich podcastów, to na pewno to wyłapaliście taki moment, w którym powiedziałem, że mówię to poza protokołem, albo że mrugam do Was okiem, tak? Kiedy istnieje prawdopodobieństwo wydania decyzji? I odpowiadam raz jeszcze. Zawsze. Zawsze. Prawdopodobieństwo wydania decyzji istnieje zawsze. Pytanie, jaki jest stopień tego prawdopodobieństwa? To nie jest cwaniactwo z mojej strony. Ja doradzam Państwu w takiej sytuacji, jeżeli macie fircyka w zalotach, czy innego jakiegoś w porwanych galotach, który występuje do Was z wnioskiem o dostęp do informacji, wiadomo, że to jest postać fikcyjna, wezwijcie go od razu do uzupełnienia braków formalnych.
Niech wyśle podpisany wniosek na, na urząd, firm, no, podpisem tradycyjnym, albo niech wyśle elektronicznie ePUAP-em czy podpisem certyfikowanym i wtedy zweryfikujecie tych żartownisi. Oczywiście nie wszystkich, tak, bo zawsze można sobie wyobrazić, że ktoś jest bardzo namiętnie przywiązany do swojego jakiegoś niku, czy no, no, nie będę tego ciągnął tematu, bo to jest dość szeroki temat, ale generalnie zawsze istnieje prawdopodobieństwo. A teraz już całkiem poważnie. Proszę Państwa, prawdopodobieństwo istnieje wtedy, kiedy po pierwsze, najczęściej, i to jest najczęstsza sytuacja, oczywiście zależy od urzędu, prawda? Dlatego, że inną specyfikę ma policja, inną specyfikę mają służby specjalne, jeszcze inną specyfikę będą miały takie urzędy jak Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, czy jakieś spółki realizujące zadania publiczne, inne będą najczęstsze podstawy odmowy dostępu do informacji. Dlatego przypomnę, że odmówić dostępu do informacji można tylko wtedy, kiedy coś jest informacją, my ją posiadamy i ustawowa norma ją chroni. Niespełnienie któregokolwiek z tych trzech elementów nie pozwala nam na wydanie decyzji administracyjnej. Nie pozwala nam na wydanie decyzji administracyjnej. Dlatego też, proszę Państwa, zwracam na to uwagę, żeby obiektywnie podchodząc do swojej roli służebnej administracji publicznej, starać się na to patrzeć w taki sposób holistyczny, że jeżeli mamy sytuację, w której na przykład wnioskodawca złożył wniosek i jest wysokie prawdopodobieństwo, że to jest informacja przetworzona i my wszczynamy postępowanie w tym przedmiocie, o którym będzie w kolejnych podcastach, a więc wzywamy wnioskodawcę do wykazania szczególnej istotności dla interesu publicznego, to tu jest wysokie już prawdopodobieństwo. Bo z doświadczenia wiemy, że prawdopodobieństwo, że, chociaż tego się nie da wykluczyć, że prawdopodobieństwo, że wnioskodawca wykaże szczególną istotność dla interesu publicznego, jest nikłe. Nikłe. Chyba że mamy do czynienia z jakimś podmiotem, powiedziałbym takim wyspecjalizowanym, działającym w sferze jakiejś domenie jakiejś informacyjnej, jest to jakaś na przykład organizacja pozarządowa i takie organizacje można oczywiście na naszym rynku w różnych obszarach wiele wskazać. Greenpeace Polska to ekologia, dostęp do informacji to pewnie Watchdog Polska, no nie pewnie, na pewno. E, szeroko rozumiane prawa różnego rodzaju, to Helsińska Fundacja Praw Człowieka i jest tego bardzo dużo. Mamy takich podmiotów regionalnych, trochę Fundacja Wolności w Lublinie, czy różne inne fundacje, które istnieją w Warszawie, na Śląsku, a nie tylko oczywiście. Więc yy, zwracam na to uwagę, tak? Trzeba wyłapać ten moment i podchodzić do tego z pewną urzędniczą empatią i zdrowym rozsądkiem. Podsumowując, postępowanie naprawcze przeprowadzamy wtedy, gdy decyzja jest wysoce prawdopodobna. I podstawą jest artykuł sześćdziesiąt cztery, paragraf dwa. Wzory PiS na stronie jawność kropka p l. Kłaniam się, do usłyszenia.